Co mnie facet obchodzi, nie? No Jadzia może tą ćwiartkę walnąć, tak, jak czujesz, co? Na tyle tak trzeba. Wczoraj zgubiłaś w folii. No w tygodniu, no nie wiem, kiedy to jest piątek, czwartek, to w środę chyba było.
Czy zgubiłam? Włożyłam ją we worek. I nie wiedziałam, czy tam ją schowałam, czy tutaj.
Jak byłaś taka nawalona przez dwa dni czy trzy, no, no to ja się nie dziwię, no.
No widzisz.
A dzisiaj patrzę, leżała na wierzchu, musiał prezes ją znaleźć, no. Bo stała obok worka, mówię. No to ja wiedziałem, że to twoje jest, nie? Od razu wziąłem, nie wyrzucałem, nie? Mówię, bo to szkoda, mówię, Jadzi, mówię, to wiesz, no po co Jadzia będzie wyrzuc wyrzucać Jadzi wódkę, mówię.
Nie chcę na razie pić, bo mam jednego papierosa pić.
Ale to nie chodzi o papierosa, ale może ci przejdzie kac, jak łykniesz, trochę ci żołądek rozgrzeje, przejdzie, zaczniesz, że...
Nie. Pół syropu wypiłam. W domu ten. Łyk zrobiłem tego. Na, na, na żołądek, bo mnie brzuch bolał.
No to właśnie, a...
Te kropy żołądkowe, miętowe.
No a teraz jak weźmiesz, to może zacznie ci trawić, coś zjesz, od razu ci będzie lepiej, no. Jak dwa dni na...
O!
Dzisiaj jesteś skacowana, jakby ci ktoś patel... jak ci gorącą patelnią w ryj przywalił, tak no. <laughs>
Jest. Jeszcze do dziadka muszę iść. Znowu czwarta paczka już.
No, ale co, loda mu zrobić?
Tak, loda.
Jak tam, będzie seks dzisiaj?
Nie, żadnego seksu nie będzie.
Dlaczego?
Nie, bo mi się odechciało.
No walniesz ćwiartkę, znowu ci się zachce, tylko żeby, mu, żeby tym razem mu stanął, nie?
Aha. Aha.
To znowu ściągniesz majtki i nic, no.
<laughs>
<laughs> To jest cała Jaćka, no.
Mówię do niego, byś założył dresy, by się przeszedł trochę na rynek. Mu się nie chce. Ale mówiłam mu o tych kartonach, żeby przyszedł i je ugniótł.
A, no, no.
Tak, może jutro, pojutrze.
<laughs>
<laughs> Teraz jest pusty kontener.
No wtedy to było, trzeba było od razu, kurwa, przyjść, a nie, kurwa, za jutro, pojutrze, no. O Jezu, on jest, kurwa, udany, naprawdę, nie? Jak wy ty...
Ani z nim rozmawiać w tym domu. Dobrze, że chociaż na ten dwór wyjdę. To chociaż idzie się pośmiać, powygłupiać się idzie.
No, szczególnie jak jesteś nawalona, no.
No, dzisiaj nie jestem nawalona.
Dzisiaj jesteś skacowana, no.
No.
Jak ty wytrzymujesz to tam razem, te dwa degeneraty razem, no.
<laughs> Royalowe, co?
No, jakoś wytrzymuję.
Jutro będzie świeży dopływ gotówki, Jadzia, tak?
Tak, tylko nie wiem, jak ja mam jechać na Bałuty jutro. Muszę do jego siostry.
Jutro jest sobota, no.
No tak, ale ja na jedenastą mam jechać.
No to musisz w, o, o w dziesiątej wyjść z domu, no.
No.
Nawet kurwa wcześniej, nie? Zanim dojedziesz tam.
On jest.
No jest Krzysiek.
Krzysiek! Pół mi wodę.
Już, o, idź, tam się odkręcą.
Baba, dziękuję. Malutki.
Masz odkręconą. No.
O, baba, dziękuję.
Butelkę sobie nalej.
Nie, ja wódkę mam.
U. Papierosa byś poczęstował.
No nie ma. Jadzia, co jeszcze? Wódkę dostałeś, jeszcze ci po prostu jeszcze w głowie, no.
No.
Na przyjemności to trzeba zasłużyć, a nie no.
A tak.
No weź, no łyknij tą ćwiartkę, no.
Nie mogę na razie.
To przez nogę, no.
Ja.
Ty dwa dni mogłaś, kurwa, dzisiaj nie możesz walnąć, no.
Cały tydzień piję.
No ty cały czas możesz, kurwa, no czterech mężów uśmierciłaś, kurwa, no.
<laughs> No, no jednego, a czterech kolegów.
No nieważne, no to ale czterech uśmierciłaś, kurwa, tu sy... o tobie tutaj, kurwa, mówię, historię na dzielnicy to zatocza krąg, no. O tobie tu historie, legendy krążą na dzielnicy, no.
Też. Gołąbkom się pić chce. No deszcz nie pada.
Jadzia, ja bym chciał cię zobaczyć, jak ty walisz tą ćwiartkę, no.
Nic nie walę, daj mi święty. A może zakręcić wodę, bo już se poszedł.
Słyszysz?
Tak jest.
No, chciałem zobaczyć, jak tą ćwiartkę pijesz, no.
Na razie nie piję, myślę.
To ty lepiej nie myśl za dużo, bo jak za dużo myślisz, to wiadomo, że będziesz najebana wieczorem znowu, no.
Aha.